Witajcie! Kilka miesięcy temu na swojej stronie internetowej prawicowy internet kropka p l stworzyłem dział o nazwie Biblioteczka Prawicy. Umieszczam tam książki o historii, o polityce, o ekonomii, które posiadam w swojej domowej biblioteczce, które przeczytałem i które uważam za niezwykle wartościowe. Tym filmem chciałbym rozpocząć cykl wideo, na którym będę prezentować i polecać wybrane przeze mnie książki o podłożu patriotycznym.
Na pierwszy ogień pójdzie książka krakowskiego patriotycznego wydawnictwa Biały Kruk. Dialogi o naprawie Rzeczypospolitej przyniósł mi kurier kilka dni temu, jeszcze przed premierą. Jest to wywiad rzeka redaktora Leszka Sosnowskiego z Krzysztofem Szczerskim, jednym z najbardziej znamienitych polityków trzeciej R P, będącym doktorem habilitowanym nauk politycznych na Uniwersytecie Jagiellońskim, a obecnie również sekretarzem stanu w kancelarii prezydenta Andrzeja Dudy. W książce zawarte zostały prywatne zwierzenia ministra pomieszczone w obszernym, liczącym sześćdziesiąt stron prologu oraz bogaty dyskurs pomiędzy dwoma rozmówcami o Rzeczpospolitej, Europie, o polskiej racji stanu. Krzysztof Szczerski wyraża stanowczy sprzeciw wobec demolowania ludzkich sumień, lansowania życia bez Boga, kłamstw medialnych, pozbawiania obywateli przynależnych im swobód, permanentnego lekceważenia woli narodu, manipulowania historią, dominacji marketingu politycznego. Jeśli ktoś z Państwa miał kiedyś w ręce albumy wydawnictwa Biały Kruk, to nie muszę przekonywać, że książka wydana jest fantastycznie.
Przytoczę dwie wypowiedzi profesora Krzysztofa Szczerskiego, które moim zdaniem są szczególnie warte uwagi. Pojęcia cywilizacji zachodniej nie można po prostu utożsamiać z dzisiejszym kształtem Unii Europejskiej, bo ona dziś tylko w części reprezentuje dawne wartości i ideały Zachodu. Powiem więcej, ponieważ polityka europejska w wielu momentach wyrodziła się ze swoich cywilizacyjnych korzeni, można powiedzieć, iż do pewnego stopnia staje się ona dziś wrogiem tej cywilizacji, bo fałszywie się pod nią podszywa. Cywilizacja zachodnia, czyli łacińska, rozpościerająca się po obu stronach Atlantyku, występuje na całym świecie jako wzorzec wartości, relacji międzyludzkich, życia publicznego i polityki. Ona istnieje dziś jakby obok Unii. I drugi cytat o relacjach Polski z Rosją. Polska i Rosja mają obiektywnie rozbieżne interesy w kilku zasadniczych sprawach. Wolna i demokratyczna Białoruś leży w interesie Polski, a nie Rosji. Wolna Ukraina jest interesem Polski, a nie Rosji. Gaz łupkowy w Polsce jest interesem Polski, a nie Rosji. Wolna Gruzja, dostęp do handlu azjatyckiego i ropy jest interesem Polski, a nie Rosji. Oddziaływać na Rosję, na Niemcy czy na jakikolwiek inny kraj można poprzez otoczenie go wianuszkiem państw, które są naszymi sojusznikami, a niekoniecznie ich przyjaciółmi.